Jak szybko i łatwo sprawdzić, gdzie i kiedy rosną grzyby w Twojej okolicy. W wyszukiwarce Google znajdź portal ogłoszeniowy, gdzie sprzedaje się i oferuje płody rolne lub leśne, jak grzyby czy jagody. Może to być na przykład OLX. Wyszukujemy grzyby, które nas interesują, np. kurki, borowiki czy koźlarze i sprawdzamy w ten sposób, czy jest już wysyp grzybów. Należy wybrać zakładkę rolnictwo, ryneczek i kategorię grzyby. Jeśli ofert jest dużo, możemy być pewni, że w lesie rosną już grzyby. Dodatkowo możesz sprawdzić datę, kiedy ogłoszenie było dodane i czy nadal jest w ofercie. Jest to wskazówka, że jest to dobra pora na wybranie się na grzybobranie. Dodatkowo widzimy miejscowość, w której oferowane są grzyby. Jest to wskazówka, że w lasach w pobliżu tej miejscowości aktualnie jest wysyp danego gatunku grzyba. Teraz wybierz region, który Cię interesuje, np. w Twoim miejscu zamieszkania lub w Twoim powiecie. Ograniczy to miejsce poszukiwań, a także określi, czy w danym rejonie jest wysyp.
Kolejnym sposobem na wyszukanie miejsca grzybowego w Twoim rejonie jest rozpoznanie, jakie gatunki drzew występują w Twoim miejscu zamieszkania bądź w miejscu, gdzie chcesz się wybrać. W wyszukiwarce wpisz zalesienie, gatunki drzew, mapa. Zobaczysz w ten sposób, gdzie rosną jakie gatunki drzew, a tym samym jakie gatunki grzybów. Mamy tu mapę lasów, lasy państwowe. Wybieramy mapę podstawową i rejon, w którym mieszkamy. Widać tu tereny zaznaczone na zielono, które stanowią lasy. Warto poszukać dużych obszarów leśnych. Widzimy, jaki obszar zajmuje las oraz ścieżki i ewentualne wejścia. Teraz najważniejsze. Należy włączyć na mapie wydzielenia PGL-LP oraz wydzielenia poza PGL-LP według pól. Mapa w tym momencie pokaże nam podział lasu ze względu na gatunki drzew występujące w danym obszarze. Widzimy tam skróty siwy, czyli obszar, gdzie przeważają drzewa świerkowe, byży, czyli brzozy, BK, czyli buki, DB, czyli dęby, MD to modrzew, SO to sosna, OL to olcha. Pod dębami znajdziesz borowiki, pod brzozami koźlarze, kurki to głównie lasy iglaste jak świerki, podgrzybki brunatne to lasy liściaste i mieszane, najczęściej występują pod bukami, maślaki i rydze pod sosnami. Nie ma więc sensu szukać koźlarzy w lesie z olchami. Kolejnym krokiem jest skorzystanie z Google Maps. Wpisujemy lokalizację lasów, w którym powszechnie występują grzyby, jak na przykład bory tucholskie czy puszcza w Twojej okolicy. Przełączając mapę na warstwę satelitarną, możemy bardzo dokładnie zobaczyć, gdzie występują lasy i w jakim zagęszczeniu oraz obszarze. Warto też wpisać na mapie Google, w obszarze, który nas interesuje, słowo parking leśny. Zwykle parkingi leśne tworzone są w miejscach, gdzie występują ciekawe zasoby leśne, atrakcje, łatwe do przemierzenia szlaki oraz miejsca występowania grzybów, po prostu miejsca atrakcyjne dla człowieka. Nie musimy wówczas błądzić po lesie, w gąszczu, zaroślach, wspinać się na pagórki, chodzić po bagnach czy jeżynowych chaszczach. Tereny takie są zwykle przyjazne, równe, łatwo się po nich chodzi. Przełączając mapę na tryb domyślny, również widać obszar leśny, ten o ciemniejszym kolorze zieleni, który jest atrakcyjny jako gęste zalesienia.
I ostatnia mała wskazówka. Jak już znajdziemy odpowiedni las, warto wiedzieć też, w jaki sposób szybko znaleźć grzyby. Oprócz wcześniej wspomnianego gatunku drzewa, który tworzy mikoryzę z danym gatunkiem grzyba, warto wiedzieć, że im mniejsze drzewa, tym grzyby znajdziemy bliżej nich. Im drzewa są starsze, im większe, tym grzyby mogą rosnąć dalej od danego gatunku drzewa. Z reguły w odległości pół do 5 metrów od pnia drzewa liczymy miejsce występowania razy około 10 średnic pnia. Im młodsze drzewo, tym bliżej pnia będzie grzyb. Grzybów szukamy też w miejscach wilgotnych, ale ciepłych, z mchem i mokrym podłożem, gdzie spływa najwięcej wody lub ziemia ciągnie wodę ze zbiornika wodnego. Również przy powalonych drzewach i starych rozkładających się pnia danego gatunku grzyba, który nas interesuje. Dziękuję za oglądanie i życzę udanych zbiorów.